Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się P E S-em dwa tysiące siedemnaście. To właśnie dzisiaj ma miejsce premiera w Europie P E S-a dwudziestego czwartego sierpnia, więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Pogramy sobie oczywiście w demo, zagramy meczyk. Oczywiście na razie na początku mamy do wyboru jedynie języki. Demo też jest ograniczone w pewien sposób, bo to demo przecież, to jest logiczne. Więc wybieramy sobie język angielski. I to jest moje pierwsze odpalenie tej gry, więc zobaczymy, co tu ciekawego mamy. Mamy chyba moje ustawienia pada, yy, od razu, także możemy sobie to zedytować, ale ja przejdę dalej, bo już nie mam po co ustawiać. No i mamy tutaj kilka klubów do wyboru, jest Atletico, Arsenal, Barcelona, Boca Juniors, jest też River Plate, mamy też Corinthians, Flamengo, reprezentację Niemiec i reprezentację Francji. Jako że Barcelona teraz jest oficjalnym już partnerem jakby, e, P E S-a, więc wybieramy sobie tu Barcelonę, która ma pięć gwiazdek, dziewięćdziesiąt cztery ataku, osiemdziesiąt sześć, e, pomocy i osiemdziesiąt trzy defensywy i zagramy sobie może mecz, e, z Arsenalem, tak myślę, to będzie fajne spotkanie. Już z Atletico nie będę grał. Arsenal, e, wydaje się, tak, Arsenal jest mocniejszy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt dwa, a tu osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt trzy. Nie wiem, czy wy już graliście w P E S-a, mam nadzieję, że tak. Zanim zaczniemy to spotkanie jeszcze, to chciałbym prosić wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują tego kanału, aby kliknęli pod spodem subskrybuj, aby być na bieżąco z przyszłymi moimi filmami, bo zbliża się FIFA siedemnaście i naprawdę mnóstwo materiałów będzie się pojawiało. Tak wygląda tutaj ekran wyboru składów. Tutaj troszkę się piksele nad Iniestą rozmazują, tak samo nad Sanchezem. E, no ale zobaczmy. Jeszcze raz, gramy na Camp Nou wieczorem. E, sezon random, pogoda fine. E, tutaj mamy takie rzeczy, które mnie w sumie nie interesują. Mamy też game plan i tutaj możemy sobie... Mm, tak, chcę użyć łatwego. Ok, line-up i w ten sposób możemy sobie to wybierać. Czyli tutaj mamy jakby powycie-, powycinanych piłkarzy, nie ma tutaj kart, tylko są ich twarze. Busquets, Iniesta osiemdziesiąt dziewięć, Busquets osiemdziesiąt trzy, Rakitic osiemdziesiąt pięć, Messi dziewięćdziesiąt cztery, Suarez dziewięćdziesiąt dwa, Neymar dziewięćdziesiąt, jest tu Jordi Alba, Piqué, Mascherano. Zamiast Mascherano tutaj dalibyśmy ko-, dalibyśmy kogoś innego i wydaje mi się, że to może być, dlaczego mi tak zjechało w dół? E, to może być Mathieu, no, chociaż Mascherano ma osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć, więc też zły nie jest. Rakitic tutaj ma osiemdziesiąt pięć, osiem, przepraszam, osiemdziesiąt trzy ma Suarez, nie Suarez, tylko Busquets, co ja mówię. Ale Mathieu i Piqué, taka będzie para moich obrońców. Tu jeszcze Dani Alves tu w ogóle jest, także jeszcze te transfery nie są uwzględnione. E, no ale to nic. E, dobra, zobaczmy też sobie na skład Arsenalu. Giroud osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt osiem Özil, Sanchez tylko osiemdziesiąt trzy, także dość słabo z tego co widzę. Em, Petr Czech osiemdziesiąt sześć, Bellerin osiemdziesiąt. Okej, w takim razie nie ma co przedłużać, zagrajmy po prostu spotkanie. Zobaczmy, co będzie dalej. Tutaj mamy jeszcze specjalne taktyki, które można ustawić. E, można to sobie wszystko zmieniać. Także raczej nic nowego, specjalnego wam nie pokażę. Zacznijmy po prostu, wybór strojów niech będzie taki. No i przejdźmy do kick-off.
Widzieliście, fajnie to wszystko wygląda, wyjście na murawę, hymn i teraz pora na spotkanie. Także zobaczymy, jak to wszystko się będzie prezentowało. Dlaczego to jednak moje ustawienie nie jest takie, jak być powinno? Okej, czekajcie, ja sobie to sprawdzę. Okej, teraz wszystko jest w porządku, więc można sobie pograć. Powiem wam, że jeśli chodzi ogólnie o PESA, to jest wielu zwolenników, jest wielu przeciwników. Wiadomo, że te gry bardzo się różnią, to jest inny silnik, inny system rozgrywania piłki. Wydaje mi się, że według mnie P E S jest bardziej symulatorem, a FIFA to bardziej arcade, bardziej zabawa. Tutaj powiem wam tak, podoba mi się w P E S-ie, od zawsze mi się to podobało to, że tutaj każda akcja jest inna, że każda bramka może być inna, że nie ma takich schematów jak są w FIFA, nie wiadomo, nie wiadomo jak to będzie w FIFA siedemnaście. Wiadomo, że e, tym wszystkim, co pokazała FIFA, też zmiażdżyła troszkę P E S-a w tym roku, już jeszcze przed wyjściem tej gry, no ale powiem wam tak, fajnie, że P E S jest, fajnie, że coś się w nim dzieje, bo gdyby FIFA miała już totalny monopol, to nie byłoby to zbytnio dobre, więc ja naprawdę bardzo kibicuję, e, szczególnie P E S-owi, dlatego, żeby coś się działo ciekawszego w FIFA. Widzicie, P E S w tamtym roku troszkę może nie postraszył, ale pokazał, że jednak też istnieje. E, szczególnie największa sprzedaż była chyba po wprowadzeniu widełek. O ile się nie mylę, to było w tej FIFA dwa tysiące piętnaście jeszcze wtedy, tak? Chyba tak. Ogólnie zapraszam was też bardzo serdecznie jutro na kolejny stream. Wracamy z live'ami i też pogramy sobie więcej w P E S-a, zagramy sobie innymi, innymi drużynami, także jak będziecie chcieli, to całkiem inne te formacje będą, że tak powiem. O, to jest trik, którego się nauczyłem w tamtym P E S-ie i tak teraz zostało. <laughs> Naciskacie dwa razy analog po prostu i tyle. E, w P E S-ie trzeba bardziej rozgrywać piłkę, chociaż te strzały z dystansu też czasem są przesadzone. E, powiem wam, że nie wiem, jaka jest wasza opinia na temat P E S-a, ale myślę, że ja sobie przetestuję też wersję pełną. Fajnie byłoby pograć, bo dlaczego by się ograniczać jedynie do FIFA? Wiadomo, że to FIFA będzie moją główną grą na kanale. Teraz zobaczmy Messi w polu karnym. Messi! Nie było nic! Czy to był rzut rożny, czy nie? Zobaczmy na powtórkę, jeszcze raz. Podanie od Suareza do Messiego. Mija obrońcę i...
Chyba ta piłka odbiła się po nodze jeszcze, tak mi się wydaje. Taka była rotacja przynajmniej. Tak jest, rzut rożny, dobra. Widzę, że kropek już nie ma, tylko teraz jest to troszkę inaczej. Um... Dobra, spróbujemy strzału z dystansu. Zobaczmy Messi przed polem karnym. Messi zablokowany po raz kolejny. Coś się nie mogę strzelić w światło bramki. Zawsze albo zablokowany, e, albo... Albo nie ma miejsca, żeby uderzyć. Dobra, spróbujmy dośrodkować może. Może to będzie lepsze. Messi i Suarez, ta piłka jeszcze się odbiła. No i znowu rzut rożny. Zobaczmy, dość sporo miejsca ma Alves przed polem karnym. Alves, jaki strzał! Pamiętacie, jak taką bramkę strzelił przeciwko Realowi Madryt? To była taka petarda wtedy. No, czterdziesta druga minuta spotkania i póki co zero do zera. Nic tutaj się nie dzieje, że tak powiem, w ofensywie. Niby są jakieś próby. Ładnie Piqué odebrał piłkę. Powiem wam, że póki co na pierwszy rzut oka bardzo podoba mi się e, jakby to, w jaki sposób te podania docierają, jak można sobie fajnie klepać i rozgrywać piłkę. To jest naprawdę coś mega fajnego. No i pierwsza połowa zakończyła się remisem zero do zera, więc zobaczymy, co stanie się w drugiej części tego spotkania. Bellerin mi tutaj ucieka na skrzydle, ale Alba powinien go dogonić, tylko ten wślizg nietrafiony. Czyżby pierwsza okazja i od razu bramka? Brawo Ter Stegen! Wiecie co, spróbuję tam Neymarem wjechać. Neymarito w polu karnym, Neymar lewa noga i zablokowany. Cały czas każdy mój strzał praktycznie jest zablokowany i teraz nawet rzutu rożnego chyba nie będzie. To jest to właśnie moje przyzwyczajenie z FIFA. Zamiast podawać, to biegam tymi zawodnikami. Tutaj trzeba rozgrywać tą piłkę, szukać kolegów z zespołu, szukać okazji do rozklepania tej akcji. Aj, Rakitic, no nie mogę się tam przecisnąć. Widzicie, oni grają bardzo wysoko w defensywie, pięknie to Piqué. Bardzo wysoko, bardzo właśnie daleko ustawieni pod swoją bramką. No może teraz Iniesta. Widzicie, ja nie mam komu tutaj podać, tu jest, jest w sumie kilku moich zawodników, chyba że Messi teraz... Że to nie weszło, prawa noga. Szkoda, naprawdę szkoda, niewiele zabrakło, zobaczcie raz jeszcze. Iniesta zatrzymał się, znalazłem tutaj Messiego i stwierdziłem, że spróbuję uderzyć z dystansu po prostu. No i niestety niecelnie. No i mamy koniec tego spotkania zero do zera i przed nami w takim razie dogrywka albo rzuty karne. Chyba wybierzemy sobie dogrywkę, jeśli to będzie możliwe oczywiście. Powiem wam, że te ujęcia z bliska naprawdę wyglądają fenomenalnie. No PESA trzeba lubić. Według mnie naprawdę na razie bardzo spoko to wszystko wygląda. Tu mamy jeszcze skróty. Co to jest? Busquets. Bardzo fajne ujęcia kamery. To mi się, patrzcie, no mega mi się to podoba. Naprawdę fajnie to zrobili. Przejdźmy sobie tutaj. Ja już skrótów bym nie chciał, halo, przejdźmy dalej. Okej, z tego co widzę nie ma już dogrywki, także mecz zakończył się wynikiem zero do zera, no tak być nie będzie. Tutaj mamy napisane co otrzymamy, jeśli teraz, em, teraz zakupię sobie PESA, dostaniemy, jeśli zakupię sobie PESA preorderowo, dostanę dwóch zawodników z Barcelony powyżej osiemdziesiąt overall, dostanę jedną kartę zawodnika z drużyny roku z dwa tysiące piętnastego, czyli jedną kartę Toty. Dostanę jednego darmowego agenta, jednego jeszcze zawodnika z Barcelony z overallem plus siedemdziesiąt pięć. Mamy tutaj kilku, kilka piłek też darmowych, dziesięć tysięcy tygodniowo, czyli jedna piłka darmowa przez dziesięć tygodni, co tydzień po jednej właśnie. Demo bonus dziesięć tysięcy, czyli mamy jednego, jedną piłkę jeszcze, jeszcze jedną dodatkową, za to, że pograłem sobie w demo i weteran bonus, tutaj mamy zawodnika z overallem co najmniej osiemdziesiąt, więc tak to wygląda, ale ja sobie zagram jeszcze jakieś spotkanie, może nie całe, ale chciałbym w końcu bramkę strzelić, żeby wam pokazać, jak to wygląda przynajmniej. Ale Neymar ma prowadzenie piłki tutaj fenomenalne. Neymarito! Że to nie siadło. Odpaliłem sobie jeszcze raz to spotkanie, próbuję jakąś bramkę właśnie strzelić. Że to nie weszło. Zobaczcie, jak wjechałem w obronę, w ogóle jak w masło. Tutaj odwróciłem się szybko i chciałem strzelić po długim, no ale niestety, no całkiem nietrafiony ten strzał. Nie! Suarez! Ej, takie mam okazję teraz naprawdę, żeby trafić. No i nic nie wychodzi. Jaka bramka! Arsenal jeden zero Barcelona, Nacho Monreal. Messi wkurzony, widzieliście jaki gol? Jak to przyjął? Ja jestem w szoku, naprawdę. Przyjął na klatę obrońca i strzelił w taki sposób, zobaczcie, wybicie Ter Stegena, przyjęcie na klatę, jaka bramka. Wiadomo, że on też powinien zareagować w ogóle szybciej, ale... Zobaczmy, Iniesta z dystansu, Iniesta i znów zablokowany. No wszystkie moje strzały są zablokowane, ja już nie wiem, jak uderzać. Oj, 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 jaki faul przed polem karnym i niestety Piqué pewnie będzie ukarany żółtą kartką jeszcze. Jordi Alba się kłóci tutaj. Żółta kartka dla Piqué, to było wiadome, naprawdę nietrafione to w ogóle. No może teraz, Neymarito w polu karnym. Neymar, ale zobaczcie, jak łatwo odebrał tą piłkę Bellerin chyba Neymarowi. Dogonił go, przepchnął, no i nic z tej akcji. Jak tu rozegrać piłkę? No w jaki sposób ja tu mam się przedostać? Nie mam do kogo w ogóle. Iniesta tutaj, Rakitic rozstawieni. No i mamy koniec tego spotkania, przegrywam z Arsenalem jeden do zera, także tak jakby zrobił nam się dwumecz w tym odcinku. Miałem zagrać jedno spotkanie, ale to było zbyt mało. Pogramy sobie jeszcze więcej na live'ach, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, mimo to, że przegrałem, nie strzeliłem bramki. Starałem się, ale niestety powiem wam, że bramka Arsenalu bardzo ładna, fajnie to wyglądało i powiem wam, że jestem ciekaw, jak będzie mi się grało na live'ie, bo też w PESA nie grałem praktycznie przez rok. W ostatnim roku, mimo tego, że miałem MyClub, to zagrałem kilka spotkań i to było wszystko. Szkoda, że ta sytuacja właśnie Neymara tutaj nie trafiona. Naprawdę to technicznie powinienem wykończyć. Zapomniałem też o tym, że w PESie trzeba strzelać dużo technicznie, nie siłowo właśnie, ale takie przyzwyczajenia z FIFA są, odruchy są też. Tutaj widzicie kolejna niewykorzystana sytuacja Suareza.
Te naprawdę zbliżenia, te powtórki podobają mi się bardzo. Piszcie pod spodem, co wy sądzicie o PESie. Możecie sobie pobrać za darmo, oczywiście pograć na PlayStation cztery, akurat ja grałem, także piszcie oczywiście pod spodem w komentarzach. Widzimy się kolejnym razem. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować. Trzymajcie się, na razie i piona.